23 października 2019 roku. Witam serdecznie widzów, czytelników, słuchaczy Forex Klubu. Piotr się kłania z tej strony. Bardzo ciekawa sytuacja na Eurofuncie. I jestem ciekaw na koniec, jaki będzie wniosek, z czym możemy mieć ewentualnie do czynienia, bo tutaj albo to będzie totalny krach na funcie, albo to będzie totalny krach na dolarze, gdzie euro będzie zyskiwało znacznie szybciej od funta na przykład, tak, w notowaniach z dolarem. No biorąc pod uwagę, że dzisiaj 16:30 GMT ma być podjęta decyzja, jeśli chodzi o wydłużenie delikatne, decyzja podjęta przez Unię Europejską, ambasadorów, 27 ambasadorów Unii Europejskiej, gdzie każdy kraj ma możliwość weta dla Wielkiej Brytanii, a jutro Europejski Bank Centralny, no to tutaj ciekawie zaczyna się dziać. Kwestia, jeśli założymy, że to była konsolidacja, z której wychodziliśmy górą, to dwie zielone linie oznaczają ostatnie miejsce, tutaj ostatnią spadkową i tworzą nam, biorąc pod uwagę to, co się wydarzyło później, same białe świece tworzą nam potencjalną strefę popytową. Jeśli do tego dołożymy wspomnianą przeze mnie przed chwilą i zgodzimy się, że to jest konsolidacja, w związku z czym górne ograniczenie tej potencjalnej strefy popytowej to jest również 50% tej konsolidacji. Zobaczmy, jak rynek się tutaj zachowuje, zwłaszcza kwestia reakcji w dniu wczorajszym. Te dolne cienie zaczynają zachęcać. I to, o czym mówiłem, no tutaj wygląda na to, że euro ma szansę, zyskiwać na wartości. Teraz pytanie za 100 punktów, czy euro będzie zyskiwało do funta na zasadzie słabego funta, <laughs> czy kwestii mocnego euro przed Europejskim Bankiem Centralnym. Oczywiście jest to wykres dzienny, więc sytuacja może się rozwiązać w dniu jutrzejszym po Europejskim Banku Centralnym. Natomiast bez dwóch zdań są to tutaj miejsca, z których ewentualnie kwestie związane z próbą reakcji do góry mogą mieć miejsce. Co tutaj może być teoretycznie pierwszym celem? No pierwszym celem ten poprzedni wybity dołek, który był już testowany. Mówimy w tym wypadku o okolicach 88. Biorąc pod uwagę, że obecnie handlujemy okolice 86,50, mówimy o 150 pipsach, może odrobinę więcej. W związku z tym zobaczmy, czy da się w jakiś sposób podejść pod tego ewentualnie eurofunta z perspektywy wykresu intraday. I jak popatrzymy na końcówkę dnia wczorajszego, zwłaszcza ten moment Tutaj to widać, że oczywiście były te zawirowania związane z tym, jeśli chodzi o informacje napływające do nas z Wielkiej Brytanii. Natomiast na wykresie to jest kwestia poszukania jeszcze jakichś intradayowych stopów, bo w stosunku do wczorajszego całego dnia to było poszukanie stopów i kwestia reakcji. W związku z czym to tutaj z tej perspektywy wygląda to nie najgorzej. Jeśli założymy, że w ciągu od początku tygodnia, tak, poniedziałek, wtorek, dzisiaj środa, to jest to kwestia tej konsolidacji na ten moment, no to i patrząc na zachowanie w dniu wczorajszym, moglibyśmy się pokusić o dwie rzeczy z perspektywy eurofunta. No jedna kwestia to jest 86, okolice 86,10, górny cień przed tym zejściem intradayowym i to wyjście, czyli potencjalna strefa w ramach ruchu bocznego to tak ciężko może być, no ale mimo wszystko albo okolice 86,10, albo okolice tych minimów wczorajszych 85, 80. Wydaje się, że no, teoretycznie mogłyby być pod zakupy ze stop lossami pod 85,70. W przypadku, gdyby ten tok rozumowania był błędny i z tej konsolidacji wyszlibyśmy dołem mimo wszystko, no to bardzo łatwo zmierzyć, gdzie ewentualnie może nas to doprowadzić. To może nas doprowadzić do samego dołu, do dolnego ograniczenia tej potencjalnej strefy popytowej z dziennego. W tym wypadku mówimy dopiero o okolicach 85, czyli myślę, że tutaj jeśli będziemy testowali 8,6, 10, 8,6, 5 albo 8,5, 70, no pewnie gdzieś tam palce między szprychy będzie trzeba, znaczy z mojej strony, ja sobie tak myślę, włożyć tutaj z perspektywy euro. Natomiast wybicie tych poziomów prawdopodobnie będzie oznaczało, że jutrzejszy Europejski Bank Centralny rynek próbuje zdyskontować i wtedy to 85,20, 85 może być testowane przy podwojeniu tej konsolidacji do spodu. A natomiast no, na ten moment wygląda na to, że byki sprawują się na euro nie najgorzej. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Przypominam, dzisiaj 16:30 GMT zaczynają obradować ambasadorowie 27 krajów Unii Europejskiej, gdzie każdy kraj ma możliwość weta odnośnie delikatnego wydłużenia. I prawdopodobnie i tak wszyscy się zgodzą, żeby już ten Brexit miał miejsce i przypominam, że jutro Europejski Bank Centralny. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć.